Cześć, teraz pomówimy sobie o rodzajach dachów. Nie będzie żadnym odkryciem, że dwa główne i wiodące to są dachy dwuspadowe i dachy płaskie. Można też spotkać czasem dachy mansardowe. One mają takie jakby po dwa załamania, dzięki temu jest ściana kolankowa jest pod kątem, ale jest dużo wyższa i wtedy mamy więcej miejsca. Z tym, że bardzo rzadko można w ogóle taki dach sobie zaimplementować do budowy domku rekreacyjnego. Przepisy na ogół pozwalają tylko wybudować pierwsze dwa rodzaje. Teraz tak, czym to się w ogóle różni, prócz tego, że wszyscy wiedzą, czym się różni, ale nie ma dokładnej definicji, jeśli chodzi o odróżnienie pochylenia. Przyjęło się, że dachy o spadku poniżej 10 stopni to są już dachy płaskie, te, które są powyżej, te, które już są powyżej i schodzą się właśnie w taki dzióbek, to są dachy dwuspadowe. Może pokażę Wam, o co mi chodzi. To jest dach dwuspadowy, dosyć stromy, chyba na 45 stopni. Tam będzie dach płaski. Widzicie, o bardzo małym stopniu nachylenia. Tutaj jest dwuspadowy, nie wiem, ile on będzie miał. Strasznie stromy jest. Tutaj podobnie. I tutaj mamy chyba jakieś 40 stopni. I śliczny eternit na dachu, jeszcze z grzybem.
No i co wybrać do swojego budynku? Powiem Wam tak, że podczas projektowania domów udało mi się dojść do wniosku, że najsensowniejszym rozwiązaniem, oczywiście jeśli Wasza działka czy przepisy RODO, przepisy ROD, na których chcecie sobie postawić dom, pozwalają na to, bo tam też są określone często kąty dachów. Najlepszym rozwiązaniem jest 30-35 stopni. Bo po pierwsze, im dach jest bardziej stromy, tym szybciej osiągniecie maksymalny wymiar tych 5 metrów, ale też będą niższe ścianki kolankowe. Jeśli chcecie sobie jakoś adaptować poddasze kiedyś, albo też zrobić sobie antresolę, to będzie tam mniej miejsca, niż gdybyście sobie dali dach o mniejszym stopniu nachylenia. Poniżej 30 oczywiście będzie tego miejsca coraz więcej, z tym, że bryła zaczyna wyglądać dosyć nieciekawie, a jednak względy estetyczne są również istotne. Zresztą rzućcie sobie okiem, w opisie tego filmu macie linki do domków, które zaprojektowałem. Tam wszystkie mają 30 stopni. Macie dokładnie wymiarowane tam ściany kolankowe wysokości przy antresoli z zachowaniem tych wymiarów właśnie 5 metrów na wysokość. Możecie sobie zobaczyć, ile miejsca się zyskuje po prostu robiąc sobie taki dach, a nie na przykład 40 czy 45 stopni, czy jeszcze więcej. Myślę, że w sytuacji, w której ograniczenie metrażu jest tak bardzo problematyczne, to jednak wygospodarowanie tych dodatkowych kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu centymetrów przy ściance kolankowej jest jednak bardzo istotne. I o ile będzie problem ze zrobieniem dodatkowej kondygnacji, o czym będzie w następnym odcinku, na który Cię serdecznie zapraszam do oglądnięcia, no to jednak przy ewentualnej zmianie potem użytkowania poddasza nieużytkowego na użytkowe, czy też po prostu zbudowania sobie antresoli, no ta przestrzeń się na pewno przyda. No dobra, myślę, że w temacie dachów nie ma tutaj tego mansardowego, żebym Wam pokazał. On jest dosyć specyficzny. Rzadko można go spotkać, właśnie przez wzgląd na to, że rzadko kiedy jest w ogóle dozwolony. No proszę, gdzie ja zaszedłem.
Tutaj wujek Jacek uczył się grać w piłkę. <laughs> Jezu, nie byłem tu tyle lat, że odnowili bramki. Tam gdzieś był jeszcze taki do kosza, ale chyba nikt tu nie gra. Kurde, jakie wspomnienia. Ale to oznacza, że doszliśmy na sam koniec enklawy tych działek, więc muszę wracać, żeby pokazać Wam jeszcze te dodatkowe rzeczy. No nic. Zachęcam Cię do subskrybowania. Daj mi łapkę w górę, jak masz jakieś pytania, to komentuj, a my się widzimy za tydzień właśnie z tematem kondygnacji. Do usłyszenia, hej!